Witam Cię w kolejnym filmie. Przypominam, że tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać ostatni raz pakiet 15 moich najnowszych kursów. 74% taniej, także korzystaj, bo dzisiaj wieczorem o północy kasuję tą stronę. I co Ci chciałem dzisiaj przekazać? Przede wszystkim macie często jeden problem przy kobietach. Nie potraficie pokazywać wysokiej samooceny przy dziewczynie, wysokiego poczucia wartości. Widzę to ciągle, cały czas. Mężczyzna spotkał się z dziewczyną i się pyta, czy ona się dobrze czuje z nim na spotkaniu, czy ma ochotę na kolejne spotkanie, czy ma ochotę na kawę się wybrać, czy lubisz facetów, którzy są dużo niżsi od ciebie? Pytasz dziewczynę. <laughs> I ona oczywiście odpowiada. Natomiast już poprzez takie teksty pokazujesz, że czujesz się od niej gorszy. Nawet mogłeś jej powiedzieć, ale ty masz piękny samochód, ty na pewno więcej ode mnie zarabiasz. Już takie słowa informują dziewczynę, że czujesz się od niej gorszy. I niestety możesz na głowie stawać, ale jeśli będziesz tak mówił do kobiet, one same będą cię osądzać po prostu z góry. Będą się blokować na dotyk, pocałunek, na seks, ponieważ ty sam w siebie nie wierzysz. Dlatego bardzo istotne jest to, żeby mieć wysokie mniemanie o sobie przy dziewczynie, bo inaczej kobiety też nie będą tobą zainteresowane i właściwie będą cię odpychać, odrzucać, a ty się ciągle będziesz namyślał, dlaczego tak jest, dlaczego ona nie chce ze mną rozmawiać. Powód jest naprawdę prosty. Ty nie wierzysz w siebie, więc kobieta w ciebie nie uwierzy. Jednym z najbardziej podstawowych kryteriów kobiety co do wyboru faceta jest właśnie ocena, czy ten mężczyzna jest pewny siebie, czy ma wysokie poczucie wartości. Więc jeśli ty jej na początku komunikujesz, że ty w siebie nie wierzysz, masz niskie poczucie wartości, nie będzie efektów. I nawet nie chodzi o to, że masz się przestać przy niej przymilać w taki sposób, że masz jej nie komplementować, tylko chodzi o te wszystkie teksty, o te wszystkie postawy, które jakby popełniasz mimowolnie w trakcie spotkania z tą dziewczyną, a które są nieatrakcyjne, czyli przykładowo, a dobrze ci jest ze mną, kiedy się ze mną spotykasz, czy chciałabyś mieć teraz chłopaka, czy szukasz teraz związku? Już takie pytania zadajesz, tego typu sugestie, a ona wyczuwa, że ty jesteś niewystarczająco dobry i nigdy na to sobie nie powinieneś pozwolić, tylko jak spotykasz się z dziewczyną, to powiedz jej, masz szczęście, że znowu mnie widzisz, że znowu się ze mną spotykasz. Ty naprawdę masz szczęście, że znalazłem dla ciebie czas. I właściwie wtedy ona widzi, że ty faktycznie jesteś mężczyzną, który ma to coś w sobie, dobrze myśli o sobie i oczywiście jej się to podoba, ona się czuje przy tobie bezpieczna, ale spróbuj jej powiedzieć, zawsze jak się z tobą spotykam, to przykładowo martwię się o to, czy jesteś mną zainteresowana. To zastanawiam się, czy ty mnie lubisz.
I ona już wyczuje, że tobie czegoś brakuje, ponieważ no tak składasz całą komunikację do kupy, że ona wyczuwa w tobie tą niepewność, brak samozadowolenia z siebie, a jest to kryterium konieczne do tego, żeby kobieta chciała się z tobą spotykać i stworzyć z tobą jakąś dłuższą relację. I tak naprawdę nie ma nigdy sensu pytać się dziewczyny, czy by chciała związku, czy szuka faceta na dłużej, bo ty powinieneś wyjść z założenia, że już od razu jej się podobasz i ona tak naprawdę teraz musi zdobyć ciebie, udowodnić ci swoją wartość i to się też robi na przeróżne sposoby. Przykładowo można dziewczynie powiedzieć: no widzisz, spotkałaś się ze mną, to może będziemy się spotykać. Zobaczymy, czy będziesz grzeczna, czy spodoba mi się twoje zachowanie, twój charakter, tak? I wtedy ona wyczuwa, że się musi bardziej postarać, że sama cię musi uwodzić, co przekłada się na niesamowite rezultaty, efekty. Także zapamiętaj sobie naprawdę, żebyś nie był tym facetem, który ciągle pyta, ciągle sugeruje, że nie jest wystarczający. Przykładowo często to widać, tak jak mówię, jeśli chodzi o kompleksy związane z zarabianiem, tak? Dziewczyna ma nowe mieszkanie, tam lepiej zarabia od ciebie, a ty już jej na pierwszym spotkaniu mówisz: no, ty to masz fajną pracę, niestety ja tyle nie zarabiam, tak? O, tobie się zawsze podobali tacy faceci, którzy są wysocy. No niestety, widzisz, ja jestem niski, nie? I w ten sposób już jej komunikujesz, że jesteś do dupy i bądź pewien, ta dziewczyna się tobą nie zainteresuje. Jest to tylko i wyłącznie twoja wina i powinieneś sobie z tego zdawać sprawę. Tak samo teksty typu: dlaczego ty nie masz chłopaka, jesteś taką piękną blondynką, na pewno nie jeden facet by chciał się z tobą spotykać. Jejku, ty jesteś taka atrakcyjna. To całe zachwycanie się kobietą, to całe komunikowanie jej, że ona jest taka cudowna, och ach, komunikuje twoje niskie poczucie wartości, bo atrakcyjny facet tak nie robi, tylko poprzez swój przekaz, gestykulację, mowę ciała przekazuje kobiecie podświadomie, podprogowo informacje. Musisz się o mnie starać, musisz o mnie zabiegać, bo jestem fajny, atrakcyjny i wiem, co znaczę. Postaraj się o mnie bardziej, to być może zdecyduje się na ciebie. Takie informacje powinieneś przekazywać dziewczynie, a te wszystkie teksty czy sugestie, o których mówiłem przed chwilą, one powodują, że dziewczyna odpycha się od ciebie, oddala się od ciebie, zaczyna cię olewać i nie czuje w ogóle, że ma ochotę z tobą być. Dlatego lepiej wyciągnij z tego wnioski, zanim zaczniesz mieć poważne problemy w relacji z dziewczyną. I teraz podam ci parę przykładów, jak to pokazać przy dziewczynie, że jesteś atrakcyjny, że wierzysz w siebie, że nie jesteś facetem, który ma niską samoocenę. Spotkaliśmy się razem, a ty się za mało do mnie uśmiechasz. Nie podoba mi się to. Widzisz, spotkałaś się ze mną, ale powinnaś mi puszczać oczka, bo ja to lubię.
Nawet tego typu głupiutkie teksty, a ona już się zaczyna śmiać. Ona już widzi, że to ona się musi starać i ty masz tutaj naprawdę zaskakująco dobre efekty. A nie tak jak w sytuacji, kiedy ciągle się prosisz, czy miałaby ochotę pójść z tobą na wesele do koleżanki, do znajomego. Zamiast tego powiedz jej inaczej. Wiesz co, ostatnio wybieram się na imprezę i myślę, że mógłbym cię tam zabrać. Myślę, że dałbym ci szansę ze mną potańczyć. W ten sposób jej sugerujesz, że to ona może być nieodpowiednia, a że ty z góry wychodzisz z nastawienia podejścia, że jesteś fajny, atrakcyjny, więc ona cię tutaj musi zachęcić do siebie i oczywiście sprowokować do kolejnych spotkań czy różnych przyjemnych sytuacji. Tak myśl, tak działaj, tylko do dzisiaj do północy pakiet 15 kursów, szkoleń, 74% taniej. Ostatnia taka promocja na te materiały, najnowsza wiedza, najlepsze kursy, ponad 70% taniej tylko do dzisiaj do północy. Skorzystaj, pobierz, bo dzięki tym materiałom będziesz miał dużo <laughs> lepsze efekty z kobietami i pozbędziesz się tych trudności, kiedy zdobywasz, odzyskujesz dziewczynę. Dokładnie zrozumiesz, o co chodzi w relacjach z dziewczynami. Generator emocji, impuls negatywnych emocji, a także jak tutaj oczywiście usłyszeć kocham cię od dziewczyny. Kiedy ci kobieta powie kocham cię, to wszystko i inne materiały dostępne ponad 70% taniej tylko do dzisiaj do północy. Korzystaj, bo o północy kasuję tą stronę, a jestem przekonany, że ten cały pakiet wiedzy zmieni całe Twoje życie i oczywiście będziesz się czuł zupełnie inaczej przy kobietach. Pobierasz tutaj najnowsze kursy, najbardziej rozwinięte i tutaj w tych materiałach znajdziesz dużo takich detali, które są istotne w trakcie atrakcyjnej komunikacji z kobietami. Na to trzeba zwrócić uwagę, jak zaprezentować się jako facet, który naprawdę emocjonująco działa na kobiety. Polecam, bo dzisiaj o północy kasuję tą stronę i ostatni raz możesz pobrać to wszystko 74% taniej. Korzystaj, bo to działa i inwestując w siebie zmieniasz swoje życie i stajesz się tak naprawdę szczęśliwszy. Pod spodem masz linka, wejdź, pobierz sobie całość. promocja.uwodzeniewdzień.pl.